Kakele Online to zupełnie nowa gra. Jest to nostalgiczna i klasyczna gra R P G w czasie rzeczywistym dla wielu graczy w starym stylu. Moi drodzy, ja już sobie w tą gierkę kiedyś grałem i z najlepszych pozytywów możemy wyliczyć na przykład: graj na telefonie komórkowym i na komputerze, nie płać, aby wygrywać, bez reklam, graj za darmo, regularne aktualizacje, gra jest w fazie aktywnego rozwoju, a nowe aktualizacje pojawiają się co miesiąc lub dwa. W Kakele dołączasz do graczy z całego świata, aby walczyć z potworami, odkrywać tajemnicze jaskinie, wykonywać zadania i misje, zbierać przedmioty i wiele więcej. Przyjdź i dołącz do naszej rosnącej społeczności i przeżyj wiele przygód w tej niezależnej grze R P G. Jak się logujecie do gierki, to tutaj macie, sami widzicie, e, kod rekomendacyjny. Jeżeli użyjecie juniorski, hashtag juniorski, otrzymacie siedem dni, e, premium konta całkowicie za darmo. Nie, to nie jest tak, że wam później coś przedłuży, coś będziecie musieli zapłacić. Nie, macie na wypróbowanie, e, siedem dni konto premium, więc link macie w opisie do Kakele Online. Gierka jest po prostu mega fajna jest ta gra. Bardzo mi się podoba. Nowe koszulki i inne gadżety u Juniorskiego, świąteczne z panią Teodor, Spigi oraz inne, na którą zdecydujesz się ty. Więcej na juniorski kropka p l. No siemanko, siemanko, z tej strony Tomi and welcome back to Red Ball cztery. Nie no, oczywiście teraz żartuję, bo jest to Color Ball cztery, tak jakby, tylko jesteśmy taką kuleczką w kształcie tęczy. Zachciało mi się grać znowu w Red Ball i poszukałem czegoś, co jeszcze nie graliśmy. I w ogóle za niedługo też wychodzi jakiś najnowszy Red Ball, chyba czterdzieści osiem, nie wiem. To sobie też pogramy. A teraz lecimy z filmem, bebe! Dobra, co my teraz tutaj mamy? Bring one more life into level. No na razie tego nie potrzebujemy, bo jesteśmy taką kuleczką. Dobra, i zbieramy sobie tutaj pieniążki. Nie wiem, czy to jest tak jak w Red Ball cztery, że musimy... Chyba tak, że musimy zebrać... O, tutaj możemy też naskoczyć na tą... Ale... A to ja myślałem, że my możemy naskoczyć na tą, e, jak to się mówi, na tą sheep. Aha, na tego musimy naskoczyć. Dobra, to ja nie wiedziałem. Perfect! Widzieliście to, jak on się też oblizał? Dobra, collect. Czy my to potrzebujemy? Collect. Co my tutaj otrzymamy? Congratulations! Otrzymaliśmy pięćdziesiąt pieniążków. Nie wiem, co my później... Wow. Nie wiem, co my później będziemy potrzebowali za te pieniążki. Możliwe, że będziemy sobie mogli kupować... O, tu jest dodatkowe żyćko, ale video, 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 record video is not available, please try again. No jest niedostępne, ponieważ jak zwykle mam wyłączony internet, ponieważ... Tak mówiliście, żebym robił. Widzieliście to, że ja nie mogłem tak jakby, e, go z boku uderzyć, tylko muszę konkretnie od góry. Tu mamy jakąś jaskinię, widzicie? Cyk! Zbieramy sobie te pieniążki, ale wydaje mi się, że my już sobie graliśmy w taką podobną gierkę. Press left button, co? Aha, i to tak przesuwamy, dobra. Wydaje mi się, że my już sobie graliśmy w podobną gierkę, nawet z tymi samymi levelami, tylko to się nazywało chyba Red Ball sześć Adventure. A to jest teraz to samo, tylko mamy, e, kulkę taką, jak to się mówi, w kształcie, znaczy nie w kształcie rainbow. O, możemy teraz wyżej skakać? Nie w kształcie rainbow, tylko w kolorze...
Ta chmurka zniknęła, tylko w kolorze rainbow. Tam chyba do góry też będzie można wejść. No dobra, to sobie tutaj za chwileczkę to wszystko ogarniemy. Tylko wydaje mi się, że ja teraz myślałem, że spadniemy na, jak to się mówi? Że spadniemy na te kolce, ale na szczęście nie. Dobra, o, mamy checkpoint, więc też, o, tutaj tego musimy pokonać. Dobra, za niego też jakiś tam pieniążek otrzymujemy. Jak sami widzicie, możemy sobie przejść tutaj, bo tu jest tych pieniążków więcej, więc w tej gierce jest też coś takiego, że musimy się cofnąć. O, jakiś kluczyk zdobyłem. Jeden kluczyk na razie mamy. Nie wiem, po co on mi będzie potrzebny. Najprawdopodobniej będziemy musieli tutaj znowu zebrać trzy kluczyksy. I wtedy jak sobie ogarniemy te kluczyksy, to będziemy mogli otworzyć jakieś super skrzynki, w których znajdziemy jakieś super skiny. Tak mi się wydaje, ponieważ graliśmy już w te gierki i wiemy, na jakiej zasadzie to wszystko działa. Dobra, przesunęliśmy sobie ten... Ale gdzieś mi czegoś brakuje, no... Aha, jak się przechodzi, to jeszcze otrzymujemy pieniążek. Dobra, continue, zobacz. O, day one, sto. Ok, day two, dwa T, no thanks. Na razie tego nie zbieramy, mamy congratulations stówkę. Sami widzicie, że my musimy dojść do tego bossa, tutaj piętnasty level, żeby go pokonać. No dobra, spójrzcie, tutaj w ogóle też możemy sobie wejść do... O, kolejny kluczyks! Ale... Ale to, ale to co mi te kluczyksy dają? O nie, czy ja będę... Mogę! Mogę tu przez... O, udało się. Udało się na spokojnie przeskoczyć. Dobra, teraz muszę tu jakoś przeskoczyć. Dobra, spoko. A czy mogę tam do góry wskoczyć? Nie. Okej, więc e, ja się postaram to jak najszybciej przejść. O, next level, jak to szybciutko idzie. Przecież tutaj za pięć minut będziemy e, w bossie, z tego, co mi się wydaje. Tutaj musimy przesunąć to, żeby nam się otworzyły te drzwi, więc tu już się za zaczynają pomału takie rzeczy robić, że musimy, e, że tak powiem, zacząć myśleć, co robimy też, <laughs> prawda? Dobra, zbieramy te pieniążki tutaj też, cyk, okej, ładnie. Wydaje mi się, że będziemy mogli sobie też na górę wskoczyć, bo... A nie, jednak muszę iść tędy, tylko to za chwileczkę zniknie, okej. Mamy check, mamy checkpoint, musimy uważać na te chmurki, żeby one mnie nie zrzuciły, bo jak one mnie zrzucą, to może być głupia sytuacja, ale jest wszystko w porządku, tutaj pieniążki ładnie zdobywamy, tu jeszcze sobie tego rozwalimy i możemy przejść. Oh my god! Myślałem, <laughs> że on nas jeszcze tutaj zaatakuje. Dobra, jest, jest okej. O, na jakieś grzybki trzeba wskakiwać, tylko wiecie, kiedy myśmy wskakiwali na takie grzybki? Ja wskakiwałem chyba w Red Ball cztery oryginalnym na takie grzybki. Eee, jak to się... O, o. O, o. A ta chmurka też znika. Więc jest... Musimy uważać, bo te pieniążki są dla nas też bardzo ważne. My je tutaj bardzo potrzebujemy. W Red Ball cztery, ale to było w późniejszych levelach były te grzybki, prawda? Nie wiem, jak tam na maksa wysoko wskoczyć, bo tego pieniążka się zdobyć nie da. Oni to chyba zrobili tak niechcący, bo i tak mamy tutaj wszystko zebrane. O, watch a short video to get our free gift, collect, ale i tak nie mamy tutaj internetu załączonego, więc to nie ma sensu. O, jakiś teleporter, cyk! O, a co?
Co tutaj musimy zrobić? Tylko wydaje mi się, że ja jakoś też je chyba mogę rozwalić, prawda? A tak od góry, widzicie? Jak on jest rozwinięty, to go musimy od góry rozwalić. Dobra, dobra, mamy tutaj checkpoint teraz i z tego, co mi się wydaje, to znowu będziemy w jakiejś jaskini. O, o. Musimy na tego tutaj uważać, on się tak rozwinie. O, my... Dobra, rozwija się. I my go teraz tutaj rozwalimy, dobra. I zobaczcie, że my już mamy trzy gwiazdki. My, mimo że tutaj jeszcze tego mogliśmy sobie rozwalić, albo tego na przykład, to i tak już tego nie musimy robić, bo i tak już mamy trzy gwiazdki. O, tap one chest to get prize. Cyk. siedemdziesiąt. sto i możemy taką super kulkę jeszcze otrzymać, jeżeli trafimy ją. Gdzie ona może być? Ene due rike fake siki miki riki fika. Eee, to nie da rady, ja przecież nie umiem zdobywać takich rzeczy, no. Ale mamy tysiąc coś kasy. Ja bym chciał się dowiedzieć, co my możemy za tą kasę ogarnąć. Wydaje mi się, że też jakieś skiny kupić, ale to sobie ewentualnie... O, co to jest? Po, po co to jest w ogóle potrzebne? Ja to mogę tutaj jakoś napędzać, ale to i tak mi nic nie daje. No nie! No, rozwijator pospolity! No, zabił mnie. Don't give up. Coins jedenaście. No thanks. Con- continue. Co? Aha, i odtąd się... No od checkpointu, no to o co wam chodzi? No przecież jest wszystko w porządku. Ale on... Te rozwijatory mnie, one, one mnie rozwalają, no. Patrzcie, tego jeszcze muszę zabić. Dawaj go! Dobra, mamy go i jeszcze tego, patrz. O my... Zaraz mnie zabije, to ja już go tutaj nie zabijam. Ja już sobie daruję po prostu, ja już... Co teraz się stało? Aha, tu i tu, okej, dobra, good game. Ja już chcę, ja już chcę stąd wyjść, bo mamy trzy gwiazdki. Proszę, niech się... O Jezus, co to znowu tu jest? Cyk, oh my god. Tu, ale i tak nie musimy tych pieniążków już zbierać. Bo jak je zbierzemy, no to przecież i tak tam nic nie da, bo i tak mamy trzy gwiazdki. Dobra, jest okej. No i pamiętajcie, żeby wbijać na stronę G-Round, na której co tydzień otrzymujecie do dyspozycji darmowe gry. Możecie je wtedy testować kompletnie za darmo. Wykorzystajcie w tym celu mojego linka, którego znajdziecie w opisie. O, tu jakaś łódka, patrzcie, możemy sobie popłynąć łódeczką. Tararara, my bunny is over the ocean. My bunny... Czekaj, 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 bo tu jakieś serduszko było, widzieliście to? Okej. My bunny is over the ocean. My bunny is over the sea. Tutaj nie ma... Oh my god, oh my god, oh my god. Ja centralnie nad nim skaczę, widzieliście to? Dobra, mamy checkpoint. Więc jest w porządku. Czekajcie, bo będziemy sobie... Tu... O! Co to jest? Co tu się teraz stanęło się? Może ja to muszę tu przepchnąć? Cyk, dobra, chyba coś otworzyłem. Ale... O, tu się jednak otworzyło, widzicie? Dobra, mamy już trzy gwiazdunie. O, udało się przeskoczyć. Dobra, teraz tu musimy uważać, bo to, to jest takie, to jest takie troszeczkę głupie, bo to się tak rusza. Dobra, tutaj mamy jakąś łódeczkę na spokojnie. Oh my god, co? Kto to teraz tutaj był? Widzieliście tego typa? Thanks for your rating, we will do... Okej, okay, pięć gwiazdek, no dobra, continue, ciśniemy dalej. A jak to teraz przejść? Co?
Co, co ja tu mam zrobić? Przecież tu... Przecież tu nic nie... O, aha, ja, ja mogę po, po tym skakać. Ja myślałem, że ja nic nie mogę zrobić. Dobra, patrzcie, musimy to chyba tutaj przetelepiernąć ze sobą. Dobra, mamy to. I teraz tu, cyk, otwieramy wrota. Musimy uważać na tych rozciągatorów pospolitych i na te, na te kwadraty, bo... Jak oni się odwrócą, to to jest później bez sensu. Patrz na tego rozciągatora pospolitego. Dobra, mamy go. Mamy ich wszystkich. O, jakaś winda. Ale mogę zjechać tylko na dół. Okej. Tutaj też rozciągator, znaczy nie rozciągator pospolity, tylko kwadrat pospolity. Na to musimy uważać, bo to jest takie też tricky, że to się tak przesuwa, widzicie? Dobra, jesteśmy teraz tu. Oh my god, ja, ja się bałem, że ja po prostu spadnę, nie? Ale na szczęście... Oh my god. Uwaga, bo ja muszę to mega przeskoczyć. Cyk! Mamy już trzy gwiazdki, więc możemy zmierzać ku, e, ku koń, końcowi map. O, ship się tutaj pojawił. Cyk, patrz. Oh my god. Dobra, nie zbieramy wszystkiego, bo ja się boję, że ja po prostu spadnę. O! Best price! Patrzcie to. Cyk, cyk i cyk. No nie ma tego po prostu nigdzie. No to jest bez sensu, no. Dobra, co my teraz tutaj z tą kłodą musimy... Ona gdzieś... Ja myślałem, że ona wyleci teraz poza mapę. <laughs> Jakie... Ale to i tak się już nic nie da... O, da się zrobić jednak. Dobra, spoko. Bo ja muszę uważać na te rozciągatory tutaj pospolite. Bo... Co? Chyba coś źle zrobiliśmy, z tego co mi się wydaje. Bo tu... Ale... A... O, o. O, <laughs> o, o, chyba zrobiliśmy coś źle. Muszę jeszcze raz zrobić restart. Bo ja muszę wrzucić ten... E, jak to się mówi? No to tam na górę, a nie to tutaj na dół zrzucić. Dobra, patrzcie, przesuwamy to tu. Ładnie. I mam nadzieję, że to wyskoczy teraz w kosmos. O, to jest właśnie to, co tygryski lubią najbardziej i to, co, to, co chciałem, żeby się stało. Ale jak to tam wrzucić na górę, to ja nie mam żadnego pojęcia. Może tak? Patrz. Tego... Może tu teraz na dół? Czekaj, bo tu tak delikatnie trzeba. Dobra i... No, <laughs> tego się tam nie da dać na górę. Czy ja na pewno tego będę potrzebował? Czy... Po co to było tam potrzebne? Żeby wskoczyć na górę? No przecież ja sobie tak po prostu wskoczyłem już. A ja się tam z tym męczyłem chyba z piętnaście minut. O, o, tutaj jakieś... Oh my god, tutaj jakieś piły, musimy na nie mega uważać. Tutaj też musimy uważać. Dobra, mamy tutaj checkpoint. Dobra, ten się tutaj rozwinie. Ja go nawet tutaj nie rozwalam, bo się boję, że się skuje za chwileczkę. I co my teraz tutaj musimy zrobić? Bo widzę, że mamy i skrzynkę, i coś takiego. Czy ja potrzebuję... Te, tak, dobra, potrzebujemy to naj... Oh my god, dobra, wskoczyło sobie. Ja teraz muszę przyprowadzić ten klocek, bo będziemy musieli tutaj wskoczyć na górę. Okej, cyk, rozwalamy sobie tego, mamy już dwie gwiazdunie. Muszę wam powiedzieć, że ta mapa tutaj akurat jest mega długa, bo musimy iść na górę, tu jakieś pieniążki, coś tam jeszcze tutaj coś pozbierać. Tu jeszcze kluczyk jest, tu może jakaś jeszcze... Nie, tutaj już nic nie ma. Dobra, czy mogę tutaj zeskoczyć? O, jestem tu na dole, okej. Więc wydaje mi się, że dopiero, że coś jeszcze będzie przy tym, przy końcu mapy do zebrania, żebyśmy mieli trzy gwiazdki uzbierane. No i co? I brakuje mi jednego pieniążka. Patrzcie, ja to sobie tutaj przesunę.
Teraz przesuwamy to. Cyk, dobra, i jeszcze to jedno będziemy musieli przesunąć. Chociaż wydaje mi się, że to już nie będzie potrzebne, bo sobie powinniśmy... Oh my god, dobra, przesuwaj to, jesteśmy, okej. Przesuniemy teraz to. Cyk, to wleciało tu, no tak troszeczkę bez sensu. Ale, o, i mamy trzy gwiazdunie, jest okej. I zaraz będziemy mieli tutaj spotkanie z bossem. Oh my god, spadłem! Dlaczego, dlaczego ja tutaj spadłem? Oh my god, pa-, mnie prawie mnie to rozwaliło, mnie to zgniotło prawie. Ja, ja nie wiedziałem, że tu jest taka dziura i ja spadłem. Ale to nic, bo możemy sobie wyskoczyć też... O, możemy sobie wyskoczyć też tędy, rozwalić tego. I tu były, było jeszcze... O! Znowu spadłem, no. Musimy uważać też na te kaktusy, bo te kaktusy też mnie mogą zranić. Ja widzę, że im się oczy ruszają, więc to jest e, ruszalna postać. Dobra, tutaj mam... Nie mam nadzieję w ogóle, że będziemy mieli trzy gwiazdunie. I czy będą trzy gwiazdki? Czekajcie, bo jeszcze te... No, chyba nie będzie. Chyba... Chyba, że dojdę... O! Ma... Tu jeszcze jest kluczyk. Dobra, mamy to. I tu jest koniec, prawda? Dobra, ogarnęliśmy trzy gwiazdunie, patrz. Cyk, cyk, cyk. No ja nie umiem trafić tej nowej, lepszej piłki, a to był Spider-Man teraz. Dobra, spójrzcie w ogóle, że my już mamy trzy gwiazdunie na kolejnej mapie. Tu jest bardzo dużo łódek teraz. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale wydaje mi się, że już jest, idziemy na spotkanie z bossem. Dobra, tu patrz, cyk. Tutaj skaczemy, tu myk, okej, i next level. Czy to już jest boss? Ja bym sobie chciał sprawdzić na mapie. Nie, jeszcze dwie plansze i będziemy mieli spotkanie z bossem. Mamy znowu skrzyneczki. Raz, dwa, trzy. Ja nie potrafię trafić, ale mamy dwa tysiące dwieście dwadzieścia trzy pieniążki. Może sobie kupimy za to jeszcze jakiegoś skina, ale nie wiem. Dobra. Hard level, bring one more life, coś tam, coś tam. Okej. Get free, get free. No nie chcę tutaj na razie niczego. Ja wiem, oh my god, muszę poczekać, aż on chyba będzie słaby. Bo ja widzę, że on ma takie ko-, o, dobra, śpi. Patrz. Dobra, raz. To ja go muszę uderzyć chyba z sześćdziesiąt osiem razy. Ja jestem ciekawy, czy my go możemy tak po prostu popchnąć. O. Nie, nie może... Nie możemy go tak popchnąć, czyli musimy mu znowu na łeb skoczyć, jak w Mario. A czy możemy go uderzyć na przykład dwa razy, jak on idzie spać? Patrzcie, oh my god. Raz. Nie, nie możemy. Ja muszę teraz skończyć, e, przestać eksperymentować, bo jak nie, nie skończę, to mnie zabije, no. Wydaje mi się, że teraz kwadrat miłości zostanie pokonany. Prawie ja zostałem pokonany, bo w ostatnim momencie, e, wyciągnął te kolce, ale teraz tylko i wyłącznie raz, bo generalnie to deszcz pada. Więc jest troszeczkę ślisko, patrzcie. Cyk, dobra, mamy go! Odblokowaliśmy nowy skin! Okej, chyba, chyba mamy nowy skin. Możemy się teraz prze-, New character, widzicie, mamy takiego jaskiniowca. Uga buga, uga boga. Claim, okej, i teraz patrzcie na mapę. Gdzie my teraz jesteśmy? Okej, mamy coming soon. Tu mamy jeszcze... Tu jest dużo map. Jeżeli chcecie więcej, moi drodzy, Red Ball cztery, czy tam, e, Color Adventure, jak on się tam nazywa, dajcie znać koniecznie w komentarzach. Lista wspierających, dziękuję, wasze komentarze i subskrybujcie koniecznie wszystkie inne moje kanały, po więcej, abyście nie przepaścili takich filmów jak ten. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. No i cześć!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride in a one-horse.